Rozdział 9. Kor był szeroki, zasypany na dole kamieniami, między którymi rosły karłowate, cierniste krzaki. Południową jego ścianę stanowiły wysokie skały, pełne załamań i rozpadnień. Arabowie rozeznali to wszystko przy świetle cichych, ale coraz częstszych błyskawic. Wkrótce też odkryli w skalistej ścianie rodzaj płytkiej jaskini, a raczej obszerną wnękę w której ludzie łatwo mogli się pomieścić i w razie wielkiej ulewy znaleźć przed nią schronienie. Wielbłądy pomieściły się też wygodnie na lekkim wzniesieniu tuż przed wnęką. Beduini i dwaj sudańczycy pozdejmowali z nich ciężary i siodła, by mogły trochę wypocząć, a Hamsin, syn Hadgiego, zajął się tymczasem ścinaniem krzaków cierniowych na ognisko. Duże, pojedyncze krople deszczu spadały ciągle, ale ulewa rozpoczęła się dopiero wówczas, gdy już ludzie rozłożyli się na nocleg. Z początku były to jakby sznurki wody, potem powrozy, a w końcu zdawało się, że całe rzeki zlatują z niewidzialnych chmur na ziemię. Takie to właśnie dżdże, które zdarzają się raz na kilka lat, wzdymają nawet w zimie wodę w kanałach i w Nilu, a w Adenie napełniają olbrzymie cysterny, bez których miasto nie mogłoby wcale istnieć. Staś nigdy w życiu nie widział nic podobnego. Na dnie koru począł szumieć potok, wejście do wnęki zasłaniały jakby firanki wody, naokoło słychać było tylko plusk i bełkotanie. Wielbłądy stały na wzniesieniu i ulewa mogła co najwyżej sprawić im kąpiel, jednakże arabowie wyglądali co chwila, czy nie grozi zwierzętom niebezpieczeństwo. Ludziom natomiast miło było siedzieć w zabezpieczonej od deszczu jaskini przy jasnym ogniu schrustu, który nie zdążył zmoknąć. Na twarzach malowała się radość. Idrys, który zaraz po przybyciu rozwiązał Stasiowi ręce, aby mógł jeść, zwrócił się teraz do niego i rzekł, uśmiechając się wzgardliwie. Mahdi większy jest od białych czarowników. On to potłumił huragan i zesłał deszcz. Staś nie odpowiedział nic, albowiem zajął się Nel, która ledwie żyła. Naprzód powytrząsał piasek z jej włosów. Następnie, poleciwszy starej Dina rozpakować rzeczy, które w przekonaniu, że dzieci jadą do ojców zabrała swoju mu, wziął ręcznik, namoczył go w wodzie i przetarł nim twarz i oczy dziewczynki. Dina nie mogła tego uczynić, gdyż widząc i to źle na jedno tylko oko, za widziała prawie zupełnie podczas huraganu i przemywanie rozpalonych powiek nie przyniosło jej na razie ulgi. Nel poddawała się biernie wszelkim zabiegom stasia. Patrzyła tylko na niego jak zmęczony ptaszek i dopiero gdy zdjął jej trzewiczki, by powysypywać z nich piasek, a następnie usłał jej wojłok, zarzuciła mu rączki na szyję. A w jego sercu wezbrała wielka litość. Uczył się opiekunem, starszym bratem i jedynym w tej chwili obrońcą Nell i poczuł zarazem, że tę małą siostrzyczkę kocha ogromnie, daleko więcej niż kiedykolwiek przedtem. Kochał ją przecie i w Port ale uważał za berbecia, więc na przykład nie przychodziło mu nawet do głowy, by na dobranoc całować ją w rękę. Gdyby mu ktoś podał taką myśl, uważałby, że kawaler, który skończył lat trzynaście, nie może bez ujmy dla swej godności i wieku czegoś podobnego uczynić. Ale obecnie wspólna niedola wzbudziła w nim uśpioną tkliwość, więc ucałował nie jedną, ale obie rączki dziewczynki. Położywszy się, myślał o niej w dalszym ciągu, i postanowił dokonać dla wyrwania jej z niewoli jakiegoś nadzwyczajnego czynu. Gotów był na wszystko, nawet na rany i śmierć, tylko z tym utajonym w duszy małym zastrzeżeniem, żeby rany nie bolały za nadto, a śmierć, żeby już tam nie była koniecznie i naprawdę śmiercią, gdyż w takim razie nie mógłby widzieć szczęścia oswobodzonej Nel. Następnie ją zastanawiać się nad najbardziej bohaterskimi sposobami ratunku, ale myśli poczęły mu się mącić. Przez chwilę wydawało mu się, że zasypują je całe chmury piasku. Potem, że wszystkie wielbłądy pakują mu się do głowy i usnął. Arabowie po oporządzeniu wielbłądów, zmordowani walką z huraganem, posnęli też kamiennym snem. Ogniska przygasły, wewnętrze zapanował mrok. Wkrótce rozległo się chrapanie ludzi, a z zewnątrz dochodził plusk ulewy i szum wody rozbijającej się o kamienie na dnie koru. W ten sposób upływała noc. Lecz przed świtem zbudziło Stasia z twardego snu uczucie zimna. Pokazało się, że woda, zebrana w załamach na wierzchu skały, przedostając się zwolna i kropla po kropli przez jakąś szparę w sklepieniu jaskini, zaczęła wreszcie sączyć mu się na głowę. Chłopak siadł na wojłoku i przez jakiś czas zmagał się ze snem, nie mogąc zmiarkować, gdzie jest i co się z nim dzieje. Po chwili jednak wróciła mu przytomność. Aha, pomyślał, wczoraj był huragan, a my jesteśmy porwani i to jest jaskinia, do której schroniliśmy się przed deszczem. I jął rozglądać się dookoła. Naprzód spostrzegł ze zdziwieniem, że deszcz przeszedł i że w jaskini nie jest wcale ciemno, gdyż rozświeca ją księżyc bliski już zachodu, więc tkwiący nisko przy nieboskłonie. Na bladych jego promieniach widać było całe wnętrze szerokiej, lecz płytkiej wnęki. Staś ujrzał wyraźnie leżących obok siebie Arabów, a pod drugą ścianą jaskini białą sukienkę Nel śpiącej przy dinach. I znów wielka tkliwość opanowała mu serce. Śpi, Nel, śpi, mówił sobie, a ja nie śpię i muszę ją ratować. Po czym spojrzawszy na Arabów dodał w duszy. Ach, chciałbym tych wszystkich łotrów. Nagle drgnął. Oto wzrok jego padł na skórzone pudło, którym był sztucer ofiarowany mu na gwiazdkę i na puszkę z ładunkami leżącą między nim a hamisem, tak blisko, że dość było wyciągnąć rękę. Serce poczęło mu bić jak młotem. Gdybym mógł dorwać się do strzelby i ładunków, stałby się po prostu panem położenia. Dość było w takim razie wysunąć się cicho z wnęki, ukryć się o jakieś kilkadziesiąt kroków między załamaniami kamienia i stamtąd pilnować wyjścia. Sudańczycy i Beduini myślał, gdy zbudzą się i spostrzegą, że mnie nie ma, wypadną razem z jaskini, ale wówczas dwoma strzałami powale dwóch pierwszych, a zanim drudzy nadbiegną, strzelba znów będzie nabita. Zostanie Hamis, ale z tym łatwo dam sobie radę. Tu wyobraził sobie cztery trupy leżące we krwi i jednakże strach i zgroza chwyciły go za pierś. Zamordować czterech ludzi. Wprawdzie są to łotry ale w każdym razie to rzecz przerażająca. Przypomniał sobie, jak raz w portsejdzie zobaczył robotnika, fellacha, zabitego przez korbę parowej pogłębiarki i jakie straszne wrażenie zrobił na nim ten drgający w czerwonej kałuży szczątek ludzki. I wzdrygnął się na samo wspomnienie. A teraz trzeba by czterech. I grzech, i okropność. Nie, nie, tego nigdy nie potrafię uczynić. Począł się bić z myślami. Dla siebie by tego nie zrobił tak, ale tu chodzi o Nel, chodzi o jej obronę, ocalenie i o jej życie, bo przecież ona tego wszystkiego nie wytrzyma i umrze z pewnością albo w drodze, albo wśród dzikich i rozbestwionych Hord derwiszów. Co znaczy krew takich nędzników wobec życia Nel? I czy w podobnym położeniu wolno się wahać? Dla Nel, dla Nel. Lecz nagle przez głowę Stasia przeleciała jak wicher myśl, od której włosy zjeżyły mu się na głowie, co będzie, jeśli któryś z tych zbójów przyłoży Nel nóż do piersi i zapowie, że ją zamorduje, jeżeli on, Staś, nie podda się i nie zwróci im strzelby? Wówczas co? Wówczas, odpowiedział sobie chłopak, poddam się natychmiast i w poczuciu swej niemocy rzucił się znowu bezwładnie na wojłok. Księżyc zaglądał już tylko z ukosa przez otwór jaskini. I zrobiło się w niej ciemniej. Arabowie chrapali ciągle. Jaś przeleżał czas jakiś, po czym nowa myśl poczęła mu świtać w głowie. A gdyby wysunąwszy się z bronią i ukrywszy wśród skał, nie zabijał ludzi, ale powystrzelał wielbłądy? Szkoda i żalnie winnych zwierząt, to prawda, cóż jednak robić? Ludzie zabijają przecież zwierzęta nie tylko dla ocalenia życia, lecz na rosół i pieczeń. Otóż pewną jest rzeczą, że gdyby zdołało zabić cztery, a tym bardziej pięć wielbłądów, to dalsza podróż byłaby niemożliwa. Nikt z karawany nie śmiałby się udać do nadbrzeżnych wiosek dla zakupu nowych wielbłądów, a w takim razie Staś obiecałby w imieniu ojców ludziom bezkarność, a nawet nagrody pieniężne i nie pozostałoby im nic innego, jak wracać. Tak. Jeśli jednak nie dadzą mu czasu do zrobienia tych obietnic i zabiją go w pierwszej chwili złości, dać czas i wysłuchać go muszą, albowiem mając w ręku strzelbę, potrafi utrzymać ich w przyzwoitej odległości, póki wszystkiego nie wypowie. Gdy to uczyni, zrozumieją, że jedynym dla nich ratunkiem jest poddać się. Wówczas stanie na czele karawany i poprowadzi ją wprost do Barjusew i do Nilu prawdzie są obecnie od nich dość daleko, może o dzień lub dwa dni drogi, gdyż Arabowie skręcili przez ostrożność znacznie w głąb pustyni. Ale to nic nie szkodzi. Zostanie przecie kilka wielbłądów, a na jednym z nich pojedzie Nel. Stasz począł się przypatrywać uważnie Arabom. Spali wszyscy mocno, jak śpią ludzie niezmiernie strudzeni. Ale ponieważ noc miała się ku końcowi, mogli się wkrótce przebudzić. Trzeba było działać zaraz. Zabranie puszki z ładunkami nie przedstawiało trudności, gdyż leżała tuż obok. Trudniejsza była sprawa ze strzelbą, którą Hamsin położył przy swoim boku. Staś miał nadzieję, że mu się uda ją wykraść, ale postanowił wydobyć ją z pudełka i włożyć obsadę z lufami dopiero, gdy będzie o kilkadziesiąt kroków od jaskini, gdyż obawiał się, by szczęk żelaza o żelazo nie pobudził śpiących. Chwila nadeszła. Chłopak wygiął się jak pałąk nad chamisem i chwyciwszy za ucho pudła, podniósł je i począł przenosić na swoją stronę. Serce i tętna biły mu ciężko, w oczach pociemniało, oddech stał się szybki, ale on zacisnął zęby i starał się opanować wzruszenie. Jednakże, gdy rzemyki opasujące pudło zaskrzypiały z lekka, krople zimnego potu wystąpiły mu na czoło. Ta sekunda wydała mu się wiekiem, lecz Hamsin ani drgnął. Pudło opisało nad nim łuk i stanęło cicho obok puszki z nabojami. Staś odetchnął. Połowa roboty była wykonana. Teraz należało wysunąć się bez szelestu z jaskini, ubiec kilkadziesiąt kroków, następnie schować się w załamach, otworzyć pudło, złożyć strzelbę, nabić ją i wysypać sobie kilkanaście ładunków do kieszeni. Karawana byłaby wówczas istotnie na jego łasce. Czarna sylwetka Stasia zarysowała się na jaśniejszym tle otworu jaskini. Jeszcze sekunda, a będzie już na zewnątrz. Jeszcze minuta, a ukryje się w załamach skalnych. A wtedy, choćby któryś ze zbójów się zbudził, nim pomiarkuje, co się stało, nim rozbudzi innych, będzie za późno. Chłopak z obawy, by nie zrzucić jakiegoś kamienia, których dużo leżało na progu wnęki, wysunął jedną nogę i począł szukać stopą pewnego gruntu. I już wychylił z otworu głowę, już miał wysunąć się cały, gdy nagle stało się coś takiego, od czego krew ścięła mu się z lodem w żyłach. Oto wśród głębokiej ciszy rozgrzmiało jak grom radosne szczekanie Saby. Napełniło cały wąwóz i zbudziło śpiące w nim echa. Arabowie porwali się ze snu jak jeden człowiek, i pierwszym przedmiotem, który uderzył ich w oczy, był widok Stasia z pudłem w jednej ręce i puszką z nabojami. Drugiej ręce. Ach, Sabo, coś ty uczynił.